Istnieję, bo mam marzenia. Dla tych marzeń istnieję. Dla nich cierpię upokorzenia. Dla nich ośmieliłem się. To słowa jednego z bohaterów powieści fantasy Król Myśli, której jestem e, autorem. Takiego boga Greakhala. Ja e, dzisiaj, parafrazując te słowa, powiem tak. Biegam, bo mam marzenia. Dla tych marzeń biegam. Dla nich cierpię, cierpię poty. <laughs> Tak, tak można by było powiedzieć. Dla nich męczę się. Moi drodzy, rozpoczynamy kolejny trening. W tym roku nieco się to wszystko opóźnia ze względu na pogodę, ale myślę, że pomalutku, pomalutku się rozbiegam i dzięki temu będę mógł dalej pisać książki, a wy będziecie mogli je dalej czytać i opiniować na, porta- na portalu Lubimy Czytać, do czego bardzo gorąco Was zachęcam. No to, no to start!